Wszędzie dobrze, ale w domu najlepiej. Tego Charles Leclerc do tej pory powiedzieć nie mógł, przynajmniej w kontekście rywalizacji, a to może się dzisiaj zmienić. Może się zmienić być może w ostatnim Grand Prix Monako, jakie obejrzymy w najbliższych latach. Więcej na ten temat już za chwilę, dlatego tradycyjnie polecam nie oddalać się od odbiorników, zostańcie ze mną. Jest niedziela, dwudziestego dziewiątego maja, Daniel Biały, Echa Padoku. Odczarować Monako to jedna z tych myśli, które na pewno kołaczą się w ten weekend w głowie Charlesa Leclerca. Wczoraj zrobił duży krok w tym kierunku, żeby odczarować to swoje domowe Grand Prix, ale dzisiaj jest też poważna robota do zrobienia. Leclerc ma to szczęście, że tegoroczne Ferrari zdaje się być samochodem uniwersalnym, działającym na każdym torze, niezależnie od charakterystyki. Wyjęte z pudełka daje mu pewność, daje mu możliwość budowania tego tempa, a budowanie kierowcy, z angielska Driver Evolution, to jest coś, co na tym torze jest niezwykle istotne. Te milimetry, te ułamki sekundy, trzeba je po prostu znaleźć, a to wszystko da dobry efekt, da dobre odzwierciedlenie na stoperze. Było szybko, ale mogło być jeszcze szybciej. Leclerc na tym kółku, którego nie ukończył, zanim pojawiła się czerwona flaga, miał przewagę cztery dziesiąte sekundy nad swoim najlepszym czasem. To mógł być prawdziwy nokaut. Rywale mogli zbierać szczęki z podłogi, choć sami też pewnie trochę by urwali z tych swoich najlepszych czasów, ale Leclerc naprawdę spisał się fenomenalnie. O ile deszcz nie jest dzisiaj dużym zagrożeniem dla Leclerca, wczoraj wielu kierowców oczekiwało tego deszczu, uważaj, czego oczekujesz, bo to może się spełnić. Deszcz daje szansę któremuś z kierowców, ale na pewno nie wszyscy na tym skorzystają. Większość będzie raczej po tej stronie straconej, ale ta szansa na deszcz dzisiaj to około trzydzieści procent, więc ten deszcz nie powinien Leclercowi specjalnie przeszkadzać, ale Ferrari ma spore obawy i ma powody do obaw, jeżeli chodzi o niezawodność jednostki napędowej. W zeszły weekend w samochodzie Leclerca doszło do przegrzania turbiny i układu M G U K. W ten weekend awarie układów M G U K zarówno w Alfa Romeo, jak i w Haasie, więc jest się czym martwić. Mattia Binotto deklaruje, że problemy są znane, problemy mają już przygotowane rozwiązania, ale dopóki te rozwiązania nie pojawią się za plecami kierowców, to nadal będą wozili ze sobą takie małe, tykające bomby. Kiedy wybuchnie, tego nie wiemy. Problemy Pereza oraz Sainza w końcówce to też dobra informacja dla Leclerca, bo dwóch rywali teoretycznie do walki o zwycięstwo może odpaść. No, praca nad samochodem w takich nerwowych warunkach to są zawsze okoliczności, w których można o czymś po prostu zapomnieć. Nie dokręcić jakiejś śrubki albo czegoś nie sprawdzić, o czym Leclerc też się przekonał nie tak dawno bardzo boleśnie. Dla tych skrzydłowych Sainza i Pereza to był bardzo, czy jest bardzo frustrujący weekend, bardzo frustrująca sobota. Sainz przekonywał, że miał szansę na walkę o pierwsze pole startowe. Nie jestem do końca o tym przekonany, no ale drugi rok z rzędu przekona, prze, przeszkodziła mu ta czerwona flaga, przeszkodziły okoliczności. Perez z kolei narzekał na rywali, którzy nie przestrzegali tej tak zwanej delty. Jest maksymalny czas narzucony na wykonanie tego okrążenia e, przygotowującego do szybkiego kółka. Kierowcy jechali tam zdecydowanie dłużej, robili sobie to miejsce, na czym ucierpiał Perez, bo on w trzecim sektorze musiał pojechać bardzo wolno, spadła temperatura opon, próbował budować tę temperaturę na dystansie okrążenia, no ale niestety nie udało się tego zrobić i efekt był taki, jaki widzieliśmy. Perez skończył w bandzie, no czym trochę pokrzyżował szyki swojemu partnerowi zespołowemu, bo ten był również na bardzo szybkim kółku, ale co ciekawe, Horner pochwalił Pereza i stwierdził, że wielkiego Leclerca nikt nie był w stanie w tą sobotę złapać. Max nie byłby w stanie, mimo tego, że był na szybkim kółku, pojechać aż tak szybko. No Leclerc miał jeszcze gdzieś tam w rękawie te cztery dziesiąte sekundy. Meksykanin chyba trochę jest podrażniony tym, co się ostatnio wydarzyło. Przez cały weekend zdawał się być przed Maxem Verstappenem, no i zabrakło tej e, kropki nad i, choć będzie przed nim, ustawi się przed nim, ale to jest kolejny trudny dylemat dla zespołu, bo właśnie, co zrobić na starcie, po starcie, jak to rozegrać, kiedy Ferrari jest tak mocne, a Max musi łapać każdy najmniejszy punkt. Red Bull jest szybki, ale ze względu na to nieco węższe okno pracy, oni zwykle muszą w trakcie weekendu wyścigowego gonić, czyli to jest trochę przeciwieństwo tej sytuacji, którą mamy w Ferrari. Samochód wyjęty z pudełka i od razu jedzie, można nad nim pracować. Red Bull tej pracy musi włożyć na dystansie weekendu zdecydowanie więcej, a to okno pracy, kiedy samochód zaczyna odpowiadać, jest zdecydowanie bardziej wąskie. Zabrakło, a dziś jest nowa szansa, ale Max Verstappen no, nie ma tutaj wielkich złudzeń, że uda się to jakoś tempem rozegrać na torze. Liczy na to, że wydarzy się po prostu chaos, a z tego chaosu dla niego zrodzi się coś dobrego. A może skoro deszczu nie będzie, to Perez mocno zaatakuje tuż po starcie kierowców Ferrari, trochę ich porozbija i to będzie szansa dla Maxa Verstappena. Zobaczymy, co Red Bull przygotuje na ten wyścig. Jak będą chcieli to rozegrać strategicznie, to będzie niezwykle istotne. No, cichym bohaterem tego weekendu na pewno jest Lando Norris, który nadal zmaga się z chorobą i jest lepiej. Może już mówić, wziął udział w kilku wywiadach, choć ogranicza te swoje aktywności do absolutnego minimum. Widać po nim i słychać, że ta choroba nadal mu towarzyszy, ale Norris ponownie znalazł się na takiej ziemi niczyjej, trochę dystansu do tej grupy na czele, no i pewna przewaga nad całą resztą. Żałował tych błędów popełnionych na szybkim kółku.
Jedna, dwie dziesiąte sekundy na pewno były do zebrania, co spowodowałoby, że byłby gdzieś w walce, czy wmieszałby się w walkę o te pierwsze dwie linie, mógłby się gdzieś tam pojawić i rozdzielić kierowców Ferrari i Red Bulla. Mówiąc obrazowo, na tej ziemi niczyjej, ale z łopatą w ręku, kopiący sobie grób, znalazł się Daniel Ricciardo. Trochę tutaj przesadzam, a po tych ostatnich wypowiedziach Zacka Browna Daniel Ricciardo na pewno ma się czym martwić. Zak powiedział, że no, te oczekiwania nie zostały spełnione, a do tego są w kontrakcie zapisy, które pozwalają na ewentualne wcześniejsze rozwiązanie takiej współpracy. I Ricciardo na pewno wczoraj swoim występem sobie nie pomógł na torze, na którym kierowca ma wiele do powiedzenia. Ricciardo mocno odstawał i on otwarcie powiedział, że od Q jeden nie udało mu się zrobić żadnego postępu, a rywale po prostu odjechali. Do tego pojawiają się takie sugestie, czy takie plotki z padoku, jakoby doszło do jakiejś utoczki słownej między Danielem Ricciardo a Zackiem Brownem. Daniel Ricciardo miał krzyczeć do Zacka Browna: jedz sałatę, taki cytat się gdzieś pojawia. No i nie wiadomo, czy był to zwykły żart, czy uszczypliwość już taka związana z tym, że dokumenty rozwodowe zostały dostarczone. Bardzo ciekawy wątek, trochę przykry z punktu widzenia australijskiego kierowcy, no ale to jest bardzo brutalne środowisko. Możemy się lubić lub nie, natomiast ten wynik na torze musi przyjść. Zak Brown ma też za sobą ogromną grupę, która musi generować dochody, która musi generować wyniki. Bez tego całość zostanie pociągnięta w dół. No a po tej drugiej stronie jest ten chory, biedny, ledwo mówiący <laughs> Lando Norris, który no, był w stanie ustawić się tuż za tą czołową e, dwójką. Monako miało być kolejnym rozdziałem, czy kolejną scenerią dla Mercedesa, gdzie pokażą, że ten kryzys mają już za sobą, no ale to się nie udało. No i kolejna zagadka dla inżynierów, bo o ile na torach, gdzie były duże prędkości, ten efekt kołysania mógł dokuczać, tego kołysania i podskakiwania w Monako było chyba tyle, co na początku sezonu, jakby nie było żadnego postępu w tej kwestii. Natomiast inżynierowie Mercedesa uspokajają, czy mówią, to nie jest porpoising, to nie jest to morświnowanie, to jest zupełnie inny efekt związany z tym, że samochód jest ustawiony bardzo sztywno, a tor jest nierówny. I to jest sugestia, że Mercedes ma nie tylko problem z tą ekstremalną koncepcją w obszarze aerodynamiki, ale również ma pewne problemy z tym zawieszeniem bardzo twardym, bardzo sztywnym, które musi takie być, żeby ta platforma po prostu działała. Wygląda na to, że w pewnych sytuacjach ten efekt aerodynamiczny związany z kołysaniem, z elastycznością podłogi jest jeszcze wzmacniany przez tą konfigurację zawieszenia, czy te opony o bardzo niskim profilu, które mniej absorbują yy, zaburzeń, jeżeli samochód porusza się na torze. Z tym inżynierowie Mercedesa muszą się zmierzyć. To jest kolejny element, kolejna niewiadoma w tej zagadce, w tym równaniu, które mają do rozwiązania. Russell ponownie przed Hamiltonem i trudno powiedzieć, czy to jest sprawa szczęścia tego pierwszego, czy pecha tego drugiego, ale Lewis rzeczywiście w ten, nie tylko w ten weekend, ale w trakcie tego sezonu tego szczęścia po prostu nie ma. Obaj, obaj zapowiadają walkę, bo ten samochód w trybie wyścigowym, jak już widzieliśmy na dystansie tego sezonu, zachowuje się zdecydowanie lepiej niż w trakcie kwalifikacji. Lewis mówi, że będzie trudno, on czuł, że będzie trudno, z kolei Russell zapowiada, że będzie ryzykował, bo nie po to są w rywalizacji, żeby walczyć o szóstą czy siódmą pozycję, chcą walczyć o te czołowe pozycje, więc Russell mówi, będzie ryzyko, być może strategiczne, być może jakieś szalone, szalone manewry, no to może nam wywołać ten chaos, na który, na który liczy chociażby Max Verstappen. Duże oczekiwania wobec tego weekendu, oprócz Mercedesa. Naprawdę Mercedes nastawiał się na zwycięstwo w trakcie tego weekendu wyścigowego. Miały takie zespoły jak Alfa Romeo czy Haas. No i tutaj Bottas bardzo żałował straconego piątku, ale twierdził, że to nie miało takiego dużego przełożenia. W trakcie kwalifikacji udało mu się praktycznie popchnąć ten samochód do absolutnego maksimum. Więcej na to, że nie zostało, więc zabrakło tempa wyścigowego. Z kolei z wypowiedzi kierowców Haasa pojawia się sugestia, że ten zespół ma problemy na poziomie operacyjnym. Kevin Magnussen mówi, że kiedy pojawiła się czerwona flaga, do której mieliśmy jakiś tam plan, to po tej czerwonej fladze jakby planu żadnego nie było, wkradł się w te działania zespołu chaos, ogromne zamieszanie. To też sugeruje Mick Schumacher, że czegoś tam w tym wszystkim zabrakło i to nie jest pierwsza sytuacja, która sugeruje, że Haas, mimo tego, że ma szybki samochód, ma duże braki operacyjne. Pojawiły się gdzieś informacje, że w poprzedni weekend wyścigowy, kiedy doszło do pożaru układu hamowania w samochodzie Michaela Schu- nie, nie, Mika Schumachera, nie Michaela Schumachera, były sygnały, były sugestie, że coś się wydarzy, zespół je po prostu zignorował. Były alarmy związane z wysoką temperaturą, ale w zespole powiedzieli jechać, obserwować, no i skończyło się to pożarem i kosztowny, kosztownymi naprawami. Zastanawiam się, czy Günther Steiner jest naprawdę odpowiednią osobą, żeby prowadzić ten zespół, bo jeżeli takie błędy się zdarzają weekend po weekendzie i nikt nie wyciąga z tego wniosków, no to Gene'a Haasa czekają kolejne trudne momenty, kolejna frustracja, no i kolejna porcja wydanej gotówki na to, żeby ten samochód doprowadzić do stanu używalności. Krytyczny wobec swojego zespołu był również Pierre Gasly. Gasly, który nie wiadomo, czy zostanie w rodzinie Red Bulla, więc być może Mo już czuje się na tyle swobodnie, żeby krytykować, ale on mówi tak raczej stając zespołem, że przez te błędy, również operacyjne, tracimy bardzo dużo punktów. Nie tylko w ten weekend postawiliśmy się w trudnej sytuacji, ale to się działo również w poprzednie weekendy wyścigowe, mowa pewnie o zagraniach strategicznych. No i ekstremalnie dużo stracili, bo samochód, co pokazuje wynik Yukiego Tsunody, tempo po prostu miał, a Gasly, jak wiemy, potrafi zrobić z tego samochodu naprawdę dobry użytek. Muszą się tutaj poprawić. Jeżeli chodzi o Tsunodę, to ten w wywiadzie po kwalifikacjach przepraszał chyba siedem razy zespół za to, co się wydarzyło na torze. No dość niewinna sytuacja, która była przyczyną wywołania czerwonej flagi. Wiele osób sugeruje, że ta czerwona flaga była zupełnie niepotrzebna, ale dokładna analiza tego miejsca i tego zdarzenia pokazuje, że fragmenty tej osłony koła znalazły się dokładnie na linii wyścigowej w sektorze bardzo szybkim, w sektorze, w którym przecięcie opony mogłoby się skończyć naprawdę tragicznie właśnie w tej dalszej szybkiej sekcji, więc no, można się dziwić lub nie, ale porządkowy, który był tam na miejscu, wdusił przycisk czerwonej flagi. No i dyrekcja wyścigu musiała po prostu zareagować. Ufa tym, którzy są na miejscu, szczególnie że porządkowi pracujący w Monako to są najbardziej wykwalifikowani, najbardziej doświadczeni ludzie, którzy znają się po prostu na swojej robocie. W czołowej dziesiątce znalazł się również Vettel, który no, liczy na punkty, z, biorąc pod uwagę pozycję, na której jest, i zwraca uwagę, że to opony, mało się mówi o oponach, dużo się mówi o przygotowaniu tych opon do szybkiego kółka, mało o degradacji, ale mówię, opony mogą być kluczowe, kluczowe w ten weekend. Nadspodziewanie dobrze spisywali się w ten weekend również kierowcy zespołu Alpine. Ocon żałował, że nie był w stanie wykorzystać pełnego tempa, które było w samochodzie przez te okoliczności. Zespół wyliczył, że byłby w stanie pojechać na szóstą pozycję, ale zwrócił uwagę na to, że od pierwszego treningu zrobili ogromny postęp. W pierwszym treningu ten samochód jego zdaniem kompletnie nie nadawał się do jazdy. Alonso skończył w bandzie po tym, jak nie udało mu się przygotować tych opon odpowiednio pod względem temperatury. Wielu kierowców padło ofiarą właśnie tych wolnych okrążeń przygotowujących, wolnych okrążeń wyjazdowych. Potem tej temperatury brakło. Mówi, były ostrzeżenia, no ale w tym kluczowym momencie po prostu się zagapiłem na kierownicę i kiedy zacząłem hamować, było już za późno. Zobaczymy, jak dzisiaj Alonso poradzi sobie na tym torze i czy te uszkodzenia w samochodzie i ta naprawa nie będą przyczyną czy powodem jakichś problemów. Czego możemy się dzisiaj spodziewać? Absolutnie wszystkiego, absolutnie niczego. Monako ma te swoje dwie twarze. Jeżeli nie będzie działo się tam nic, nie będzie deszczu, nie będzie chaosu, no to może czekać nas dość nudny wyścig z jednym postojem. Z kolei każde zdarzenie na torze może nam odwrócić ten skrypt, bo wyprzedzać jest niezwykle trudno. Skorzystają ci, którzy będą mieli aktualnie najlepszą pozycję, będą chociażby przed zjazdem do alei serwisowej, będą mogli skorzystać z bardzo szybkiej wymiany. Czekają nas, mam nadzieję, ciekawe zawody, choć jeżeli tego deszczu, tak jak powiedziałem, nie będzie, no to może być różnie. I tutaj też sugestia, że Monako jest być może ostatnim wyścigiem, jeżeli chodzi o ten obiekt w ciągu najbliższych lat. Trwają cały czas dyskusje, trwają targi o głównie kwestie finansowe. Monako płaciło bardzo mało za możliwość goszczenia Formuły jeden, a te kwoty po stronie innych organizatorów są bardzo duże. Liberty Media chce z tym zerwać, nie ma świętych krów, każdy musi swoje zapłacić, więc Monako, jak też tor Spa, są zagrożone tym, żeby wypaść w ogóle, czy że wypadną z kalendarza. Nie chciałbym takiego scenariusza, choć biznes rządzi się swoimi prawami. Tyle na dzisiaj. Bardzo Wam dziękuję. Spotkamy się na pewno po wyścigu. Będzie o czym rozmawiać, będzie co podsumowywać, bo mam nadzieję, że dzisiaj czekają nas duże emocje. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się i do zobaczenia.